Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc sierpień dla urodzonych w znaku Barana. Energia miesiąca sierpnia. Kochankowie. Uczucia, związki, partnerstwo, przyjaźnie, stosunki międzyludzkie, siódemka mieczy i sprawy zawodowo-finansowe, kapłanka. Karta kochanków oczywiście mówi o karcie jako miłości, partnerstwie, związku. Z siódemką mieczy jest to dosyć kontrowersyjna energia, ale to za chwilę. Karta kochanków mówi oprócz właśnie, można by powiedzieć, jakiemuś tam romansowi letniemu. Może mówić o tym, że w wasze życie wkroczy osoba trzecia. Jeżeli jesteście w związku, w partnerstwie, może się pojawić osoba kolejna, czyli właśnie trzecia, lub jeżeli nie jesteście w związku, w partnerstwie, mogą się pojawić nawet dwie osoby, spośród których będziecie dokonywać wyboru tej osoby, którą będziecie chcieli poznać bliżej. To znaczy, nawet jeżeli się osoba zjawi, a wy będziecie w związku, wy będziecie się zastanawiać, czy bliżej poznać tą nową osobę i dać jej jakąś tam szansę, powiedzmy, czy zostać ze swoim partnerem, a tej osobie powiedzieć: nie słuchaj, jestem w związku, nie planuję zmian, nie planuję nikogo poznawać. Karta ta mówi również o tym, że przyjdzie Wam podjąć jakąś decyzję. To nie tylko chodzi o partnera, partnerkę, czy znajomych, znajomą, znajomego, ale tu chodzi również o takie sprawy jak wybór na przykład spośród dwóch prac, albo wybór spośród, nie wiem, konkretnie dwóch opcji. Czyli, nie wiem, dwa mieszkania do wyboru, druga praca się pojawi, którą będziecie się zastanawiać, czy zostać w swojej starej, czy iść w nowe miejsce. Czy, nie wiem, dwa samochody, albo czy kupić samochód. Tu są nowe, tu są decyzje, tu są opcje, nad którymi będziecie się zastanawiać. Dokonacie tego wyboru w sierpniu, bo karta mówi o dokonywaniu wyborów. Pocieszające jest to, że nawet jeżeli coś z pozoru będzie się Wam wydawało niekorzystne dla Was, to w ogólnym rozrachunku Wy na tym wygracie. Karta ta mówi tylko o dwóch opcjach do wyboru i wyboru, którego dokonacie, to znaczy co wybierzecie, będzie dla Was najlepsze.
Karta w związku, w partnerstwie i miłości, ale też w stosunkach międzyludzkich. Ta siódemka mieczy nie jest fajną kartą. Dlaczego? Dlatego, że tu jest manipulacja. To jest bardzo dużo manipulacja. I możecie albo wy ulec manipulacji, albo już jesteście w jakiejś relacji, którą partner, partnerka wami manipuluje, albo zaczniecie być dopiero manipulowani. To też jest na zasadzie, nie wiem, koleżanki z pracy, kolegi z pracy. To jest wśród znajomych. Możecie, tak jak powiedziałam, tu nie tylko są związki partnerstwa, ale stosunki, tak zwane stosunki międzyludzkie, czyli bądźcie uważni na to, żeby nie być lub nie zostać, lub może uświadomcie sobie, że już jesteście manipulowani. Jesteście takim pionkiem w grze, którą to ktoś inny o Was decyduje. Wy możecie nawet sobie z początku nie zdawać sprawy, że pewna forma, nie wiem, nacisku, wymuszania, wbijania w poczucie winy, czy wyrzuty sumienia, to jest forma manipulacji. I tu Wam się przyjdzie z tym zmierzyć i z tym jakby zderzyć też. Bo przyjdzie Wam świadomość, że ktoś Wami manipuluje. Tak, bo ta karta pokazuje mi grę. Pokazuje mi wielokrotnie właśnie manipulanta. Jeszcze jakby tu był, nie wiem, mag i jeszcze i diabeł, to już w ogóle manipulacja i toksyczność osoby z Waszego otoczenia. Nie mówię partnera, nie mówię partnerki, tylko mówię z Waszego bliskiego otoczenia. Także bądźcie świadomi tego, że możecie w sierpniu ulec właśnie bycia manipulowanym. Starajcie się odcinać, starajcie się chronić przed tym. Nie zawsze się daje, ale już sama ta świadomość, że jest się manipulowanym, może spowodować, że zaczniecie w inny sposób się kontaktować z tą osobą lub się zastanowicie nad wartością waszej relacji z kimś, bo to mówię, nie musi być ten najbliższy partner, najbliższa partnerka, ale może być to właśnie osoba, która się pojawi w życiu waszym, czyli ta tak zwana trzecia albo któraś z dwóch, które się pojawią, albo na przykład w pracy koleżanka, kolega, albo przyjaciółka, przyjaciel. Także uważajcie na to, bo możecie być tak sterowani, że będziecie robić to, co tamci będą chcieli, te osoby z waszego otoczenia. Już nie mówię o tym, że Wbijanie w poczucie winy i wyrzuty sumienia to jest jedno, ale to jeszcze jest to, że właśnie bezwzględnie będą Wami przesuwać jak pionkiem na planszy. Jeśli chodzi o sprawy zawodowe, kapłanka mówi o nauce, o nauce z książek, o zdobywaniu wiedzy, o poszerzaniu intuicji, o byciu dobrym przyjacielem, czyli znowu Wy możecie być lepszymi przyjaciółmi niż ktoś będzie dla Was. Wy będziecie oddawać serce, czas, wszystko, energię, a ten ktoś będzie Wami manipulował po to, żebyście właśnie robili, co on będzie chciał i tak jak Wy będziecie chcieli, może nawet udawać taką osobę potrzebującą. Dlatego bądźcie bardzo czujni, drogie barany, bądźcie czujni w sierpniu na takie właśnie dziwne, chociaż z pozoru miłe i z początku mogą być miłe. W każdym razie w sprawach zawodowych możecie, nauka, intuicja, ale możecie być obserwowani i kontrolowani po to, żeby zobaczyć, czy na przykład nadajecie się na dane stanowisko, dobrze wypełniacie swoje obowiązki, czy zasługujecie na jakąś premię, nagrodę czy awans. Tu mogą być audyty jawne, ale mogą być też takie audyty ciche, czyli cicha obserwacja, jak to się mówi, spod pół przymkniętych powiek. Także kierujcie się też swoją właśnie intuicją, swoim instynktem, takim wewnętrznym głosem. Nie zagłuszajcie go, bo bardzo często my zagłuszamy właśnie intuicję i takie potrzeby wewnętrzne i robimy zupełnie odwrotnie niż to nam co podszeptuje, a potem się okazuje, że na tym źle wychodzimy. Więc jeżeli Wam wasza podświadomość mówi, słuchaj, to jest zły człowiek, albo uważaj, jesteś kontrolowany, jesteś obserwowany, no to jakby to powiedzieć, uwierzcie w to i się dostosujcie. Taki sobie ten miesiąc. Musicie być po prostu bardzo uważni, bardzo czujni, żeby nie dać się wmanewrować jakieś cudze problemy. O tak bym powiedziała. Wszystkiego dobrego.